Popatrz w siebie, jak w rzekę w chłodny sierpniowy poranek. Popatrz w siebie, jak w prześwit między liśćmi a ziemią, z którego to przesmyku niebo się objawia. Wejrzyj w siebie i bądź wiatrem płynącym przez przestwór siebie, przez wielość głosów, polifonię odczuć, scenerię zmysłów, przez doświadczanie. Zanurz się, ochłodź się, poczuj tętno życia i energii. Wejdź jeszcze głębiej. Poczuj to wszystko naraz.